Witam serdecznie na szóstym odcinku serii e, Poradnik radzi odnośnie sprawy o kontakty z dzieckiem. Miałem e, telefon od ojca. Miałem telefon od ojca z pytaniem konkretnie, jakie rzeczy muszą być, jaki jest tekst, mm, czego należy żądać w sądzie, żeby mieć skuteczne e, po prostu orzeczenie o kontaktach. Nadmieniam, że najgorszą sytuacją z możliwych jest to, jeżeli po prostu dacie się uwikłać w wieloletnie spory, gdzie już na samym początku będzie wiadomo, że matka odnosi korzyści, to znaczy alimenty będą zasądzone natychmiast, po tym rozpoznajecie tą czarną flagę tej, tej, tego postępowania, natomiast kontakty y, macie przerywane i tak dalej, matka wam odpisuje na jakieś głupie es em esy, y, jakieś głupie es em esy wam odpisuje, macie zasądzone przez sąd kontakty tylko po to, żeby was nie zniechęcać, żeby was powolutku wkręcić w te, kręc-, w te kolejne rozprawy, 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 żebyście się dali uwikłać. Ja tu sobie zrobiłem takie podsumowanie, zajrzałem ostatnio do mojego portalu, przepraszam, apelacji wrocławskiej. Ja miałem pięćdziesiąt sześć rozpraw, bo tam mi wyskoczyło po prostu listę i tu policzyłem sobie, że to jest jakbyś adwokata teraz ponoć bierze pięćset od rozprawy, że uczestniczy ci w sieci przy tobie, to jest dwadzieścia osiem tysięcy złotych sami, sami adwokaci bez pism, bez wnoszenia spraw, bez O Z S S-ów, stresów, dupesów. Więc stawka taka sześćdziesiąt tysięcy to jest o tak pstryk, nie? I w związku z tym y, adwokatura chce was uwikłać w te sprawy i sędziowie w tej chwili y, y, coraz bardziej spotykają świadomych ojców i tu jest świadomy ojciec. I chciałbym wam przedstawić sytuację i na końcu jeden odcinek konkretnie postaram się sformułować, jakie to mają być po prostu konkretnie zapisy do, do tego. Ale myślę, że wstęp jest konieczny, jakaś sytuacja w tej chwili z prawnikami, z tymi sprawami, no i jak jest ojcowie, co się dzieje, jak ojcowie próbują po prostu działać dla dobra dziecka, tak? I teraz tak, jak walczyć w sądzie o kontakty z dzieckiem? Wstęp. Yy, o, omówić przypadek. Więc tak, trzy lata rozpraw ojciec, już yy, trzy lata rozprawy się ciągną w sądzie i to jest rozwód. Czyli rozumiecie, rozwód trzy lata się ciągnie. Wiecie, że y, y, małżonka może u was zamieszkiwać w waszym każdym mieszkaniu, jakbyście mieli pół osiedla, to może sobie w każdym z nich dzwoni po policję, musi się ją wpuścić, nie? I do każdej willi gdziekolwiek macie i trzy lata jak są rozprawy, to ona formalnie jest twoją żoną i dopiero po rozwodzie jakby traci to prawo do zamieszkiwania w twoich mieszkaniach, nie? Oczywiście y, trzy lata rozpraw trwają, jeszcze się nie, nie rozwinęło dokładnie i jest przed orzeczeniem jeszcze rozwodu i ustale, i są jeszcze za-, walki o kontakty, tak?
Kontakty są co dwa tygodnie i nieregularne, są utrudniane, czyli wy, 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 wyjaśnię wam sytuację. Jeżeli ma zapaść jakieś orzeczenie, to adwokatka mówi do alienatorki, sobie gadają i mówi, nie możesz teraz alienacji dzieci robić, muszą się odbywać kontakty, dlatego, że my wnosimy, sędzi musisz dać taki pretekst, żeby on orzekł kontakty bez żadnej kary, czyli bez zagrożenia nakazem zapłaty. I, i tutaj adwokatka tego nie powie alienacyjna, ale ja wam powiem, że chodzi o to, żebyś zasądzone były kontakty bez zagrożenia nakazem zapłaty, żebyś później ty alienowała ojca, żeby on nie miał kontaktów i żeby wystąpił o zagrożenie na, napazem, nakazem zapłaty. Każde posiedzenie pięć stóweczek, a Majorka się sama nie popłaci tutaj, tak? Czyli yy, matka, jest to bardzo częsta taktyka, tu zwróciłem uwagę ojcu na to, że jest bardzo częsta taktyka, że przed orzeczeniem masz kontakty. I powiem ci tak, ja miałem <laughs> tak, że dostałem orzeczenie, jakieś tam kontakty były z przebojami i orzeczenie skończyło wszelkie moje kontakty po prostu, nie? <laughs> To się skończyło, bo już promocja się do, promocja trwa tylko do momentu orzeczenia, nie? Ewentualnie jeszcze może do y, miesiąc odszczeka jakiś będzie miał jeden kontakt czy dwa, albo będzie ci dawać jakąś nadzieję, albo nie będzie ci mówić, że nie będzie kontaktów, tylko że dziecko jest chore, dziecko ma jakąś zabawę, że ty będziesz się łudził, żeby ten miesiąc upłynął, czy tam żebyś nie wziął odpisu i nie zrobił apelacji, nie? Trzy lata rozpraw przed orzeczeniem rozwodu, tak? Trzy lata rozpraw i jeszcze jest przed orzeczeniem rozwodu. Yy, kontakty co dwa tygodnie nieregularne prze, yy, z problemami. Dziecko dziesięć trzydzieści lat to już jest świadome alienacji. Dziecko do dziewięciu lat, tak jak rozmawiam z ojcami, to matka coś mówi, on w ogóle nie rozumie, że jej chodzi o to, żeby dziecko po prostu zapałało nienawiścią do ojca, on kocha dziecko ojca i do tak dziewiątego roku życia alienacja się nie sprawdza, jeżeli do tej pory miałeś rzeczywiście, wychowywałeś wspólnie dziecko, tak? Ojciec sam roz... I teraz ja jestem zachwycony wręcz, bo po prostu już tak kiedyś to raz na rok się ojciec zgłaszał na przykład, że mówi, że chciałbym zastosować jakieś takie, to co ty w kanale mówisz, nie? A teraz już tak coraz częściej, tak gdzieś co dwa miesiące, a teraz już po miesiącu się ojciec zgłosił i ojciec już sam rozumie sytuację, że coś z tym sądem rodzinnym, z tymi kontaktami, z tą alienatorką jest nie tak. Już sam zaczął zauważyć, oglądając po prostu kanał, stwierdził, że tak, kanał przystaje do rzeczywistości, a takie jego oczekiwania to nie bardzo, nie? Ojciec sam rozumie sytuację, yy, ma poważne braki. Często jest, panowie, tak, że zaglądacie na ten kanał To trzeba obejrzeć, ja uważam, że ze trzysta godzin po prostu materiał z YouTube'a, żeby coś wsiąkło w ogóle, jest to ciężki temat, żebyście oglądali odcinki. Ja się cieszę, że dzwonicie do mnie, ale wolałbym, żebyście więcej odcinków obejrzeli. Tutaj ojciec, braki, ojciec ma poważne braki w poznaniu kanału. Ja muszę mu przypominać różne, różne odcinki, były na ten temat całe odcinki, to, no ale wkrótce skracam. Jak tylko mogę pomóc, to już jest dobrze. Braki i to powoduje braki w ocenie sytuacji, nie? Po prostu jeden odcinek ci ucieknie, jedna sprawa ci ucieknie, tych spraw jest trzydzieści, no i na dwudziestu dziewięciu popłyniesz w sądzie, nie? I teraz tak, yy, matka utrudnia kontakty już teraz, które są zasądzone co dwa tygodnie. Matka niestabilna emocjonalnie, yy, po prostu raz agresywna, raz coś tam, raz pisze, raz taki huśtawka emocjonalna. Ojciec wysoki. I teraz, jeżeli chodzi, a przepraszam, to jest O Z S S, orzeczenie. Ojciec mi przeczytał, zacytował orzeczenie O Z S S. Ja bardzo zwracam uwagę, że to jest bardzo podstępna rzecz. To jest coś takiego, jakbyś miał ciastko O Z S S-u piękne, słodkie i w ogóle, tylko tam jest trucizna w małej ilości, która sędzina tą wyekstrahuje jej w piśmie, nie? I teraz O Z S S mi ojciec zreferował. To jest tak, matka utrudnia kontakty, że napisał O Z S S. Matka niestabilna emocjonalnie, też O Z S S napisał. Ojciec posiada wysokie kompetencje rodzicielskie, nie? Dziecko chce opieki naprzemiennej. I mm, ojciec się tym zachwyca, że to w sądzie wygrana sprawa, nie? Ja uważam, że to jest uśpienie przed ubojem. To znaczy O Z S S-y już wiedzą, że ojcowie odmawiają, e, odmawiają e, po prostu zgody na badanie w O Z S S. Te dokumenty ministerialne, widocznie nasz rząd się czymś innym zajmuje, chyba nie są do zmiany tak łatwo, żeby przymusić, żeby cię doprowadziła policja. Nie ma, to jest pełna dobrowolność. Dobrowolność polegająca na tym, że e, jeszcze ja chyba byłem pierwszy, że to nic nie daje, ale jeszcze tak pokolenie ojców albo niektórzy adwokaci przekonujący, że to jest niezbędne, żebyś miał kontakty z dzieckiem. Ja uważam, że to jest antyskuteczne, że O Z S S ci tak dowali, że się nie podźwigniesz, tak? I bo, bo O Z S S nie, po, nie jest po to, żeby działać dla dobra dziecka, nie, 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 one są jakieś inne cele. Teraz uśpie... I teraz do, w, w opinii O Z S S-u ojciec mi zacytował te przynęty, co tam są, że matka utrudnia źle o matce, matka niestabilna emocjonalnie, czyli ojciec sobie tam roi, że jak ona jest niestabilna emocjonalnie, dziecko trzeba odebrać i przekazać ojcu. Próg zadziałania sądu jest taki, że jeżeli matka jest pijana pod wpływem narkotyków raz, sąsiedzi zawołem i dziecko trafi na izbę dziecka, a matka do wytrzeźwialni i to się powtórzy, to wtedy sąd jest próg zadziałania. A jakieś pierdu pierdu, że jakaś tam e, baba w O Z S S-ie napisze, że matka jest niestabilna emocjonalnie, Yy, kobiety wiedzą, że wszystkie są niestabilne emocjonalnie, bo one targają nimi emocje. Dzisiaj YouTube'a oglądałem jakiegoś, jest safari, w safari ze z dzikimi zwierzętami nie możesz wychodzić z samochodu i yy, po prostu kobieta się kłóciła z mężczyzną, wyszła z samochodu, poszła do jego okna, chyba żeby wyżej na niego patrzeć, czy coś, i po prostu zaczęła się z nim kłócić i tygrys ją porwał, nie? No, niestabilne emocje. Kobietami targają emocje, wiesz, każda kobieta wie. To wiesz, coś, coś takiego, że matka niestabilna emocjonalnie, a faceci oglądają się za dupami. To takie nic nieznaczące jest, nie? Ale to jest taka przynęta, ojcowie się na to biorą, nie? Ojciec wysokie kompetencje rodzicielskie, ta jasne, nie? I potem dziecko chce opieki naprzemiennej, tak napisali w piśmie, a w zaleceniach, uwaga, to ta sama opinia jest na tym samym papierze, w ciągu stron. To nie są inne opinie z innego czasu, to jest ta sama opinia. Opis zaleceń zapytałem, nie? Bo my mężczyźni się czytamy, czytamy to opinię O Z S S-u, wyczytujemy coś zupełnie innego, nie? Rodzice mają iść na kurs kompetencji rodzicielskich. Ojciec wysokie kompetencje rodzicielskie, zalecenia O Z S S-u. Rodzice mają iść na kurs kompetencji rodzicielskich. Pełna spójność. Ojciec ma wysokie i jeszcze ma iść na kurs. Może wykłady ma prowadzić. Kurde. Nie? Wierzycie w te Z S S-y? A w garbate aniołki? <laughs> Kontakty pod nadzorem kuratora. Dziecko chce opieki naprzemiennej. Czyli to jest opieka naprzemienna, kontakty z ojcem, kontakty pod nadzorem kuratora, kontakty w miejscu zamieszkania matki pod nadzorem kuratora. To to jest prawie najgorsze. To już jest pod nadzorem ku-, kuratora w miejscu zamieszkania matki, to te kontakty nie mają żadnego sensu. To, to jest antyspołeczne, dziecko cię znienawidzi po takich kontaktach. Polecam odcinek, czy każdy kontakt z dzieckiem ma sens. Jest tam gdzieś trzeba znaleźć. Może w linkach podrzucę. Kontakty pod nadzorem kuratora za, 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 zażyczyły sobie panie Z S S S-u. Ojciec wysokie kompetencje rodzicielskie, kontakty pod nadzorem kuratora. Wierzycie jeszcze w tę opinię? Jeszcze chcecie tam chodzić? Jeszcze chcecie pieniądze za to płacić? Jeszcze chcecie dawać zawód tym wariatkom? Tak? Jeszcze się będziecie przed nimi płaszczyć? No gratuluję. I, i to jest oczywiście klasyczne takie, że ojciec ma nadzieję, że to pójdzie to z góry, co ja wam mówiłem, nie zalecenia. Zalecenia są najważniejsze. Znaczy sąd sobie wybiera co chce, co mu tam pasuje. Zawsze ten O Z S S to taka loteria i plusy są i minusy i wiesz co, to jakby ja, ja bym zamawiał uniwersalny materiał na budowę i mi przyślą sto puszek, sto gniazdek, sto tego, do takiego montażu, do takiego. Ja sobie zawsze bym w taką skrzynię, e, e, po prostu miszung taki, <laughs> to ja bym sobie złożył zawsze jakąś instalację, to oni przysyłają sądowi, on sobie zawsze może złożyć. A znam też przypadki, gdzie sobie sąd w ogóle zignorował, bo to jest tylko opinia, to nie jest ekspertyza, to jest tylko taka opinia, no, może być tak samo jak i moja, nie? No. I nadzieja, No i ty masz nadzieję i ja się złapałem na to, że jak y, kurs kompetencji rodzicielskich, że jak zrobisz, to będziesz miał wysokie kompetencje, to ci sąd zapewni kontakty. Taka figa, to wszystko jest ten, nie? Zrobisz kurs sześć dziewięć miesięcy i ci może zdejmą kuratora, ci adwokat powie, nie? To taka, rozmawiałem z ojcem, starałem się uświadomić po prostu, że tu nie, nie jest dobrze w papierach, że tu ma mieć kontakty z kuratorem, to to jest, jeszcze może być z kuratorem w miejscu zamieszkania dziecka pod nadzorem matki i kuratora. To to już jest w ogóle najgorsze, to jest samo dno. To jest samo dno, jest na dnie. Po prostu są jakieś pozytywne rzeczy, wysyłają go na kurs praktycznie i samo dno, jeżeli chodzi o kontakty. Nie, te kontakty według mnie, według tej, tego odcinka, to, to nie mają sensu, moim zdaniem, tak? Czy każdy kontakt z dzieckiem ma sens? Z kuratorem niszczenie więzi następuje. Jesteś zestresowany, zajmujesz się po prostu jakby nie dzieckiem, tylko tym, żeby kurator to jest wrzód na dupie, musisz go wozić, płacić za niego, ona ci się na basenie, nie możesz iść w różne miejsca, bo ona ci nie pójdzie, ona sto... nie, to jest i, i poza tym te kuratorki z, z, z opinii ojcami, to ja mam takie wrażenie, że one przychodzą, biorą dwieście pięćdziesiąt złotych za kontakt, a ten kontakt mógłby trwać do wieczora, do dwudziestej pierwszej. A po co? Jak, jak ona może sabotować to spotkanie, wezwać policję, oni matce odwiozą i ona za godzinkę zarobi albo za pół godziny dwieście pięćdziesiąt. To jest sprzeczność interesu, tak? Bo ona ma płacone za kontakt, a jak ona go zerwie, napisze, że tak nie, ma nie być coś, policję zawoła i ci dziecko odbiorą, tak jak ojciec mi powiedział, bo się zestresował, bo coś jej tam nie będzie pasowało, to też ma płacone. To prosta sprawa, no słuchaj, ja byś miał, za, zastanów się, no byś był chyba trzaśnięty na głowę, ja byś mógł iść do roboty, zarobić za jakąś robotę dwieście pięćdziesiąt i robił ją osiem godzin, jak mógłbyś powiedzieć, a ja mam to gdzieś i też wziąć kasę, nie? Przytulić. No to, to byś był nienormalny. Mer- Pamiętajcie, że wszystko rozpatrujecie merkantylnie, o pieniądzach, nie? I teraz tak. Adwokatka alienacyjna opisuje sytuację, jak tam ona jest dalej. Początkowo odebrać wszystko, władzę, kontakty, no to to jest taka pozycja negocjacyjna adwokatki alienacyjnej, że ty jesteś pedo, ty jesteś przemocowiec, dzieci należy cię izolować od dzieci i tak dalej. To jest klasyczne ich wyjście. No i powiedział mi, że jak czytał to pismo, to on ma czterdzieści chyba parę lat, no ja, ja miałem więcej oddychę, to mi się w głowie zaczęło kręcić, szumieć w głowie. On też mówi, że się źle poczuł, bo to jest czysty wymysł, nie? Adwokat... No i ojciec jak się bronił, to zmniejszenie wymagań, nie? Że nie, to jednak zeszli trochę z tych wymagań, że tu, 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 ale tak początek, że niby coś zaczęli mówić, nie? Yy, ale tutaj masz oczywistą oczywistość, że alienatorka zamierza ci odebrać kontakty, bo ona się zgodziła na to pismo, musiała je przeczytać i potwierdzić adwokatowi, że to ma iść, tak, jako, jako klientka. Taką ma procedurę, więc yy, alienatorka planuje alienację, tylko jest powstrzymywana, powstrzymuje się do czasu orzeczenia, uprawomocnienia się, nie? Adwokat ojca, no tu się za, zaczyna taka, wiecie co, taka stała, stałe coś, że oni mają, oni są przyzwyczajeni do takiego ojca, że przychodzi tak jak, przychodzi taki baran, taki simp, I ten adwokat mu prowadzi sprawy i w zasadzie już na pierwszej sprawie mu sabotuje to wszystko i to idzie, idzie i to rozwleka na cztery lata, ojciec mu płaci, aż padnie finansowo albo w inny sposób. I, i oni są do tego przyzwyczajeni, a tutaj są ojcowie świadomi. Taki adwokat przychodzi, wiesz, to tak prowadzisz auto do mechanika, wymień mi pan pasek rozrządu, nie? A on tak, <laughs> w Audi A cztery na przykład to y, robią tak, że powinien wymienić, zdjąć y, przedni pas, czyli zderzak cały, chłodnicę, zdjąć, odchylić, spuścić płyn chłodzący, zdjąć pokrywę i napinacz wymienić, coś tam ze ślizgiem, y, pasek i pompę wody. I, ale na przykład y, możesz tak klientowi zrobić, że, bo on widzi, że pasek jest zużyty, to biorą tak, że przecinają pasek na połowę, zakładają nowy, yy, tak po prostu bez zdejmowania ręką tylko, przeciągają ten nowy pasek, ucinają połowę tamtego paska, dopychają i masz no, po, wy, po wymianie, tylko ci się pompa zatrze, albo ci się ten napinacz nie będzie działał, przeskoczy i silnik ci się rozleci, nie? Czyli adwokaci po prostu proponują ci, że jesteś, jak jesteś świadomy, to panie, przecież tu pan y, pompy nie wymienił, a nic, to zestaw się wymienia, nie? No i mechanik mówi, kuźwa, no świadomy klient. To tak samo i adwokaci, nie? Już zaczyna coraz częściej być, że ojcowie po prostu mają pojęcie, jak sprawa powinna wyglądać i zaczynają mieć wymagania do tych adwokatów. I ci adwokaci reagują tak, że siedzą sobie cicho z boku, bo adwokatura im zabroniła rozwijać tego tematu. To ma być tak według scenariusza, że merkantylnie rozwlekać sprawy na długo, nie? I oni sobie tutaj, ci adwokaci reagują. Ojciec czuje i ojciec czuje, że adwokat jest nielojalny. <laughs> To delikatnie powiedziane, nie? Ja pytam takiej nielojalności, to pytam, powiedział ci, ile to będzie kosztowało? Czy zapewnił cię, że dziecko, będziesz miał kontakty z dzieckiem? Mówił ci, że, że trzeba iść do O Z S S, tak? A mówił ci, że to jest tysiąc złotych do zapłacenia? Nie mówił ci. Czy cię przygotował Z S S-u? Ma opinię, wie, co trzeba powiedzieć. Nie przygotował cię, nie? Nie powiadomił cię, jakie książki trzeba kupić, jakie testy będą na... Nie powiadomił cię. No to tak bardzo lojalny ten adwokat, nie? Pamiętajcie, ojciec ma przegrywać, ma walczyć, aż padnie. I wtedy merkantylnie najwięcej jest zarobeczek, nie? I teraz ojciec czuje, że jest, jest adwokat nielojalny, nie? I zauważył następujące rzeczy. Kopiowanie z innych pism. W sensie z innych pism są po prostu jakieś fragmenty, które nie dotyczą tej sytuacji w ogóle. Imię jest inne, nazwisko jest przekręcone, jakieś inne, nie? Błędne nazwisko ojca, inne sytuacje. Ja nie wiem, czy to jest celowo taka, wiecie, adwokaci, sprawy rodzinne polegają na dobrym kłamaniu, więc nie wiem, czy on celowo, czy po prostu sprawy mu się mylą. No i, i, i tego, i, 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 i po prostu adwokat jest nie, nie, nielojalny, tak? I na tym skończę ten odcinek. Zapraszam na kolejny siódmy odcinek z tej serii i omówimy, co powinien zrobić adwokat, A w następnym odcinku przejdę, omówię do po prostu całą procedurę, no jak powinno, o co powinniście walczyć, żeby to miało sens, postaram się to sformułować, nie? Także zapraszam jutro na kolejny odcinek. Tutaj się pojawi przeniesienie do kolejnego odcinka, ale jak on dopiero będzie opublikowany, tak? I tutaj będą interesujące materiały w trzech miejscach, a w środku będzie y, subskrypcja. I proszę też, pamiętajcie, bardzo mile widziane są komentarze, y, bardzo mile są widziane komentarze. Pamiętajcie, że bardzo mile widziane są wszelkie komentarze i zostawcie lajka, żeby ten film mógł się po prostu propagować inni ojcowie, żeby mogli na nim skorzystać. Zapraszam na kolejny odcinek.